To była Wigilia, taki śnieżny wieczór, który okrywał nasze małe miasteczko cichą, nieskazitelną bielą. Nasz dom lśnił w blasku świątecznych świateł, a powietrze wypełniał zapach sosny i pierników. Amanda krzątała się po salonie, jej policzki zaróżowione z ekscytacji, a przynajmniej tak mi się wydawało. Nasi bliźniacy, Max i Miles, niemal drżeli z niecierpliwości, czekając na wizytę świętego Mikołaja. Michael, mógłbyś przynieść strój Mikołaja ze strychu? Zawołała Amanda, poprawiając skarpety wiszące nad kominkiem. Tata powinien tu być za chwilę, chcę, żeby wszystko było idealne. Kiwnąłem głową i sięgnąłem po strój, który udało nam się przekonać mojego dziadka, żeby założył tej nocy. Dziadek Joe, mimo swoich siedemdziesięciu ośmiu lat, wciąż miał w oczach figlarny błysk i radość życia, która czyniła go idealnym Mikołajem. Zaśmiałem się do siebie, wyobrażając sobie jego donośny śmiech wypełniający nasz dom, przynoszący radość nie tylko naszym chłopcom, ale i nam wszystkim. Dziadek Joe przybył, otrzepując śnieg z ramion, a jego oczy błyszczały spod ronda czerwonej czapki. Gotowy na trochę świątecznej magii? Zapytałem, podając mu strój. Z dzwonkami na dokładkę. Odparł głośnym śmiechem. Kiedy się przebierał, Amanda pociągnęła mnie na bok. W jej szma oczach tańczyło światło migoczących lampek. Czyż to nie cudowne, Michael? Wszystko jest idealne. Jej cichy szept był jak ciepły oddech na moim policzku. Uśmiechnąłem się, ale coś mnie zaniepokoiło. Amanda była ostatnio inna, bardziej zdystansowana, jej uśmiechy były mniej spontaniczne, jej dotyk rzadszy. Przypisałem to świątecznemu stresowi. Wróciliśmy do salonu, gdy święty Mikołaj, dziadek Joe, pojawił się w pełnym stroju, wołając donośne. Ho, ho, ho. Dzieci piszczały z radości, ciągnąc go za płaszcz, ich śmiech działał jak balsam na moje ukryte obawy. Wieczór upłynął na rozpakowywaniu prezentów i sączeniu gorącej czekolady, a ogień trzaskał w kominku, odpierając zimowy chłód za oknami. Po tym, jak położyliśmy chłopców spać, Amanda pocałowała ich w czoła i szepnęła. Mikołaj może mieć jeszcze jedną niespodziankę tej nocy. Wtedy powinno mnie to zaniepokoić. Powinienem był dostrzec w jej głosie nutę niepokoju. Ale byłem zbyt pochłonięty magią chwili, by zauważyć nadchodzącą katastrofę. Dziadek Joe został jeszcze chwilę, pomagając sprzątać po kolacji. Amanda wyszła, wspominając coś o bólu głowy. Minuty mijały, a dom nagle stał się zbyt cichy. Coś było nie tak. Podążyłem w stronę naszej sypialni. Amanda, wszystko w porządku? Zawołałem, ale nie było odpowiedzi. Zbliżając się do lekko uchylonych drzwi, usłyszałem stłumione dźwięki. A potem zobaczyłem. Zamarłem. Obraz, który rozciągał się przede mną, był tak groteskowy, że mój umysł odmówił przyjęcia go do wiadomości.
Dziadek Joe, wciąż w kawałkach stroju Mikołaja, był z moją żoną w sposób, o którym żadne świąteczne opowieści nie odważyłyby się mówić. To było jak cios prosto w serce. Złość i niedowierzanie walczyły we mnie, gdy stałem tam niewidzialny, nieistniejący dla nich. Jak to możliwe? Moja żona. Mój dziadek. Dwie osoby, które były dla mnie fundamentem życia, teraz stały się jego ruiną. Nie zobaczyli, jak wychodzę. Nie zobaczyli, jak chłód w moim spojrzeniu zastąpił ból. Ta noc miała być końcem rodzinnej niewinności. Ale zamiast tego stała się początkiem mojej zemsty. Wyszedłem w śnieg, mroźne powietrze paliło moje płuca, ale budziło we mnie coś nowego. Część mnie, której nie znałem, część, która pragnęła rewanżu. Świąteczne światła rozmazywały się przez łzy w moich oczach, każda lampka była przypomnieniem kłamstwa, które skrywało się pod moim dachem. To była dopiero pierwsza scena dramatu, który miałem wyreżyserować. Amanda i dziadek Joe nie mieli pojęcia, że za zdradę w sezonie dawania przychodzi odpowiednia cena. Moja zemsta miała być dokładna. Bezwzględna. Ostateczna. Tej nocy duchy przeszłości nie były naszym największym zmartwieniem. Poranek po zdradzie był jasny i chłodny. Słońce świeciło przez oszronione okna, kpiąc ze mnie swoim ciepłym blaskiem, podczas gdy w moim sercu zaległa ciemność. Świat wyglądał tak samo, ale ja już nie byłem tym samym człowiekiem. Siedziałem przy kuchennym stole, w dłoniach ściskając zimną filiżankę kawy. Czekałem. Amanda weszła do kuchni, jej włosy w nieładzie, oczy senne. Wyglądała jak zawsze, ale ja widziałem ją teraz innymi oczami. Oczy zdrajczyni. Sięgnęła po dzbanek z kawą, uśmiechając się lekko. Dzień dobry. Jej głos brzmiał zbyt beztrosko, jakby nic się nie stało. Głęboko oddychałem, tłumiąc wściekłość, która chciała się ze mnie wyrwać. Musimy porozmawiać. Jej uśmiech zniknął. Zamarła na chwilę, jak zwierzę wyczuwające niebezpieczeństwo. Coś się stało? Zapytała ostrożnie. Patrzyłem na nią bez mrugnięcia. Podobał ci się wczorajszy prezent? Moje słowa były zimne, precyzyjne jak ostrze noża. Zmarszczyła brwi, w jej oczach pojawiło się zdezorientowanie. O czym mówisz? Nie udawaj głupiej, Amanda. Mój głos stał się ostrzejszy. Widziałem cię. Widziałem was. Jej twarz zbladła natychmiast. Filiżanka, którą trzymała, zadrżała w jej dłoniach. Michael, ja. Oszczędź mi to. Moje dłonie zacisnęły się w pięści. Jak długo to trwa? Otworzyła usta, ale żadne słowa nie przyszły jej do głowy. W końcu załamała się. To był błąd, ja nie chciałam.
Błąd? Wstałem, odsuwając krzesło tak gwałtownie, że zgrzytnęło na kafelkach. Błąd? Tak to nazywasz? Wybór, który powtarzałaś? Łzy napłynęły jej do oczu. Michael, proszę, możemy to naprawić. Naprawić? Parsknąłem gorzkim śmiechem. Naprawić? Powtórzyłem lodowato. Nie ma już nic do naprawienia. To koniec, Amanda. Wiedziałem, że to był moment, w którym musiałem zadać decydujący cios. Podszedłem do telefonu i wybrałem numer. Amanda poderwała się na nogi, oczy rozszerzone w przerażeniu. Co robisz? Dzwonię do prawnika. Mój głos był twardy jak stal. Chcę rozwodu. W słuchawce zabrzmiał cichy klik, potem profesjonalny głos recepcjonistki. Mówiłem spokojnie, rzeczowo. Amanda zaczęła drżeć. Michael, błagam. Nie było już miejsca na błagania. Musisz się wynieść. Spojrzałem na nią bez emocji. Idź do Joe. Jej ciało wstrząsnął szloch. Nie wyrzucaj mnie. Zacisnąłem zęby. Nie ja to zrobiłem. Ty to zrobiłaś. Z każdym kolejnym łkaniem mój ból zamieniał się w lodowatą determinację. Wiedziałem jedno. To był dopiero początek. Moja zemsta dopiero się zaczynała. Dom wydawał się pusty, bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Cisza nie była kojąca, była obezwładniająca. Usiadłem w fotelu, patrząc na zimną filiżankę kawy. Wczorajsza noc wciąż tkwiła w mojej głowie jak echo, obrzydliwe i niemożliwe do wymazania. Telefon zadzwonił, przerywając ciszę. Podniosłem słuchawkę, spodziewając się prawnika. To był Joe. Michael, musimy porozmawiać. Jego głos brzmiał ciężko. Nie odpowiedziałem od razu. Nie mamy o czym. Błagam cię, wysłuchaj mnie. Wiem, że to, co zrobiłem. Co zrobiłeś? Przerwałem mu ostro. Zniszczyłeś moją rodzinę. Moje życie. Jak to wyjaśnisz? Zapadła cisza. Joe westchnął. Nie chciałem cię zranić. Moje palce zacisnęły się na słuchawce. Ale to zrobiłeś. Jest mi naprawdę przykro. Zaśmiałem się zimno. Przykro ci? Zapytałem powoli. Za co? Że cię złapałem? Że twoje tajemnice wyszły na jaw?
Joe westchnął ciężko. Proszę, Michael, nie rób nic pochopnego. Rozłączyłem się. Następne dni były mglistą mieszanką prawników, dokumentów i długich nocy spędzonych na rozmyślaniu o zemście. Nie zamierzałem pozwolić, by Joe i Amanda przeszli przez to bezkarnie. Pierwszy ruch? Joe. Jego reputacja była wszystkim, co miał. Właściciel lokalnego sklepu z narzędziami, znany, szanowany. Idealny cel. Wybrałem numer i zadzwoniłem do urzędników podatkowych. Chciałem zgłosić pewne nieścisłości w rozliczeniach podatkowych firmy Josepha. Zaskakujące, co można osiągnąć, mając odpowiednią ilość informacji i trochę motywacji. Wiedziałem, że to tylko kwestia dni, zanim Joe znajdzie się pod lupą. Kolejny cel? Amanda. Przypomniałem sobie coś z jej przeszłości. Coś, co ukrywała. Jej firma miała surowe zasady dotyczące nadużyć etycznych. Napisałem anonimową wiadomość do działu zgodności. Kilka godzin później Amanda została zawieszona. Jej telefon zadzwonił tego wieczoru. Michael, co zrobiłeś? Jej głos był roztrzęsiony. Uśmiechnąłem się zimno. Nic, czego byś nie zasłużyła. Michael, błagam, ludzie zaczynają gadać. Dokładnie o to chodzi. Jej oddech przyspieszył. Była w panice. Niszczyłeś mnie. Tak jak ty zniszczyłaś mnie? Zapytałem lodowato. Zamilkła. Żegnaj, Amanda. Odłożyłem słuchawkę, czując pierwsze oznaki satysfakcji. To był dopiero początek. Joe i Amanda myśleli, że mogą mnie zdradzić i dalej żyć tak, jakby nic się nie stało. Pomyśleli źle. Zima stała się jeszcze bardziej mroźna. A ja byłem gotów doprowadzić tę zemstę do końca. Zima stawała się coraz surowsza, a tak samo moje plany. Zdrada Amandy i Joe nie mogła pozostać bez konsekwencji. Każdy dzień przynosił nowe skutki moich działań. Amanda została oficjalnie zawieszona w pracy. Środowisko zawodowe, które tak pielęgnowała, nagle zaczęło się od niej odwracać. Była trędowata. Joe? Jego sklep został objęty szczegółową kontrolą podatkową. Klienci zaczęli go omijać, plotki krążyły w miasteczku, a reputacja, na którą pracował całe życie, runęła w gruzji. To była dopiero przygrywka do mojego ostatecznego aktu. Zaprosiłem ich oboje na spotkanie. Miejsce? Odosobniony klif z widokiem na lodowate morze. Było zimno, wiatr szalał wokół nas, a niebo miało ten odcień szarości, który zwiastuje burzę. Idealne tło dla końca ich świata. Pojawili się razem. Ich twarze mówiły więcej niż słowa, strach, napięcie, gniew.
Amanda założyła ręce na piersi, jej oczy były szeroko otwarte, pełne obaw. Michael, dlaczego nas tu wezwałeś? Zapytała, jej głos ledwo przebijał się przez huk fal. Spojrzałem na nich i poczułem coś nowego. Nie złość. Nie ból. Tylko czysta, lodowata satysfakcja. Żeby to zakończyć. Wyciągnąłem kopertę i rzuciłem ją na ziemię między nimi. Amanda schyliła się pierwsza. Otworzyła kopertę. Jej twarz zbladła. Joe wziął papiery, czytał przez chwilę, a potem spojrzał na mnie z przerażeniem. To niemożliwe, wychrypiał. Ale to było możliwe. Dowody, zdjęcia, dokumenty, wszystko, co odkryłem. Ich zdrada już nie była tylko moim sekretem. Teraz wie o tym cały świat. Mój głos był spokojny. Nie tylko wasze rodziny, ale też wszyscy inni. Amanda zatoczyła się do tyłu, jakby dostała cios. Michael, nie możesz. Ale mogłem. I zrobiłem. Zrobiliście ze mnie idiotę. Zrobiłem krok do przodu, ich ciała zesztywniały. Teraz cały świat zobaczy, kim naprawdę jesteście. Joe zacisnął pięści. Zniszczyłeś nas. Zaśmiałem się gorzko. Nie. Wy sami siebie zniszczyliście. Ja tylko ujawniłem prawdę. Ich życie, ich reputacja, ich przyszłość, wszystko, co zbudowali, teraz się rozpadało. Amanda płakała, łzy marzły na jej policzkach. Błagam, proszę. Spojrzałem na nią po raz ostatni. Żegnaj, Amanda. Żegnaj, Joe. Odwróciłem się i odszedłem, a ich świat rozpadł się na kawałki. To był koniec. Nie było już gniewu. Nie było już bólu. Tylko satysfakcja.